Cześć, z tej strony Stare Gry i zapraszam was na kontynuację e, gry na moim kanale Władcy Móch, Wrzód e, na D. I teraz tak, e, popatrzyłem sobie na poprzednie dwa odcinki i tak, na pierwszym był mały lag na początku, ale to nie szkodzi, bo dalej gierka nagrywała. A drugie to, że muzyczka jest i tak bardzo głośno, mimo że mam ustawioną ją na cicho. I druga kwestia jest taka, że, że głosy są też za głośno i zaraz to sobie pozmieniamy. Tylko patrzcie, przy okazji zobaczę, jak tu jest, patrzcie, zobaczmy. Dwójka, no bardziej już tego nie zrobię, co nie? Eee, teraz tak. O, to nie to. Patrzcie, nawet jak... Dobra, ale to chyba nic nie zmieni, mi się wydaje. Dwójka to jest, tak? Okej. Czyli patrzcie, dwójka. E, więcej tu nie skrócę i tutaj się nagrywa, więc spoko. Opcje. Głośność dialogów. Po prostu były, e, dałem sobie maksymalną, żebyście je słyszeli jak najbardziej wyraźniej, ale jednak trochę mnie przy, e, tego, no po prostu e, zagłuszają, więc będzie tutaj tak. E, przed bardzo głośna, maksymalna. Wiecie co, zrobimy bardzo głośna, a w kolejnym odcinku sobie przetestujemy e, na średnią może, jeśli ta nie będzie pasować, głośność dźwięku. Wiecie co, to mnie czasami trochę zagłuszało chyba, więc chyba postawimy na szept, wiecie, tak mi się wydaje. Szept, okej. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie w praniu, co nie, w tym odcinku. E, tak. Stosujemy. I przypominam, że ta seria jest plus szesnaście. No i w sumie co, możemy zaczynać. A ja głupi nie włączyłem nagrywania. To będziecie... Odcinek będzie trochę dłuższy niż dwadzieścia minut, <laughs> dobra. Ale to nie szkodzi. Zaczynamy. I wiecie co? Ostatnio patrzyłem sobie tutaj, czy można zrobić nowy zapis. Niby można, zobaczcie, ale, ale postanowiłem, że wam to nagram e, tak w całości. Będę się wstrzymywał, dopóki nie będę miał czasu, żeby nagrać, bo chciałbym tak nagrać z tym pierwszym wrażeniem, co nie? E, żeby tak kombinować właśnie na odcinkach, a nie tak, że już wszystko wiem, bo to tak trochę no. Jeśli chodzi o nagrywanie, to jeśli nigdy nie nagrywaliście, to możecie nie wiedzieć, o co mi chodzi dokładnie. Mm, I tak, jeszcze co chciałem wam o tym powiedzieć. E, coś tutaj...
Jeszcze miałem wam o czymś powiedzieć. Hmm, to jak zawsze. Ujdą mi myśli z głowy, mimo że, że myślę o nich cały czas. Ty no nie wiem, no może jak mi się przypomni, to wam powiem. Także zaczynamy i ładujemy sobie to. Muchy! Dobra. Jesteśmy tutaj, skończyliśmy na tym rozdziale. I tak. E, hmm, znowu, czy co znowu coś mi uciekła myśl z głowy, trudno. Ale tu skończyliśmy na tym rozdziale, także jesteśmy. Dobra, co my tu robimy? Mamy resztkę karbitu, lekko dorobione mydło, e, karta kredytowa, maślany i kiepy. Dobra. Można tu wejść? Patrzcie! Jednak jest ok. Ale panią Frau tego, ten pająk zahipnotyzował, ten kosmita. Tutaj plecak Czesia. Chciałbym zobaczyć, co tam jest. Dobra, o, już słyszę, że dźwięki są ogólnie ciszej. Wiecie co, może akurat dźwięki może by mnie nie zagłuszały. Wiecie co, nagram ten odcinek i zobaczę, jak to będzie słychać. A, i już wiem, co wam chciałem powiedzieć. W tym tygodniu będzie, będą dodatkowe jeszcze dwa odcinki, czyli ten akurat i jeszcze jeden, tak mi się wydaje, ponieważ ta gra zajmuje bardzo mało miejsca, jeśli chodzi o, o nagrywanie takie i łatwiej mi jest ją przesłać, ponieważ...
Pachniuch! Czesio też chce pachniucha!
Ej, to było dobre. Pachniuch! E, tego, ponieważ ja straciłem teraz dużo gigabajtów e, przy aktualizacji gry, e, którą miałem na czterech płytkach, ale i tak musiałem ją e, instalować przez internet, co nie? Także nice. O, Nusiak podszedł tutaj. E, kliknę sobie jeszcze raz tutaj.
Pachniuch! Czesio też chce pachniucha!
<laughs> Pachniuch! Dobra. A nie, nic się tutaj nie dzieje z frałową.
Czego chcesz, wieśniaku?
Niczego, idziemy sobie. Akurat do Anusiaka, co nie? On tam na roli różne rzeczy uprawia. A pewnie dlatego tak powiedziała. Nożyczki. Karty nie potniemy. Kiepa? Nie wiem. Nie no, karty nie potniemy na pewno. Patrzcie, do higienistki wejdziemy. Może jakieś plastry, może jakieś. Dzień dobry, pani higienistko. Ona trochę to jest taka mała.
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
O jak to nie?
Hmm. Co by tu zrobić w takim razie?
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Nie mam pomysłu.
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Chciałem ją przekupić karbidem. <laughs> Coś tu będzie trzeba zrobić.
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Dobra. No, trzeba będzie pochodzić, może e, trzeba będzie ją stąd jakby, no wiecie, żeby coś zrobić i ona wyjdzie stąd, co nie? I wtedy może właśnie tam uda nam się wejść. Właśnie zapomniałem do końca.
O Boże, Karolku, ile ja bym dałbym mieć taką perfumę jak mocarz. Cóż to musi być za zniewalający zapach, ach, może dzięki niemu chociaż raz spojrzy na mnie moja wybranka.
Chłopacy, ten słoik stojący za cieciem w- wygląda przydatnie.
Dobra, to już wiem, co robimy, mniej więcej. To pe- pe- perfumy będziemy robić, już kojarzę.
Won mi od mojego Karolka!
Hmm, będzie go bronił. O, Czesio pójdzie po gazetę, dobra. Myślałem, że nie ma interakcji z nią.
Teraz trzeba by czymś wyciąć etykietę z gazety.
O, proszę bardzo. Jest.
Won mi od mojego Karolka!
A, zapomniałem.
Czego tu? Won, bo zamiatam!
Jakby go stąd wykurzyć? Ale tu nic nie zrobimy.
Czego tu? Won, bo zamiatam!
Moje niektóre wybory czasem są takie dziwne po prostu, ale... No nie wiem, no. Tak już jest. O! Ale to tego, powinniśmy tam mu dać, co nie? No bo i nie dam tego. No. To musimy temu panowi dać. Teraz właśnie. Może nie pomyślałem. Tak mi się wydaje, że tak to powinno być.
Czego tu?
Hmm?
Won, bo zamiatam!
Serio?
Czego tu? Won, bo zamiatam!
Hmm.
Won mi od mojego Karolka!
Dobrze, już idziemy od Karolka.
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Hmm. Będziemy musieli iść dalej, wiecie? Właśnie, przecież ja chyba jeszcze dalej nie byłem. Tyłek żaby. Dobra. Ale czy tutaj coś będzie? A może tam coś będzie bardziej?
O, zobaczymy.
Co podać?
Ojejciu, za czarodziejska mucha!
Za czarodziejska mucha. I teraz co podać, co? I w sumie nie wiem.
Poproszę tą bułę! O tą!
Trzy złote cię należy.
Poproszę tą bułę! O tą!
Trzy złote cię należy.
Poproszę tą bułę! O tą!
Trzy złote cię należy.
Na mój chłopski rozum, to my musimy teraz tego gada wsadzić do jakiegoś pojemnika, żeby nas nie pogryzł.
Hmm, o. Aha, dobra. Hmm, nie da rady? Dobra, wychodzimy.
Tam jest wychowanie fizyczkowalne, lepiej nie wchodzić.
<laughs> Tam jest wychowanie fizyczkowalne, lepiej nie wchodzić.
Czyś ty się ze sromem mózgami pozamieniał? Przecież cię ta stara pinda zje, jak tam wejdziesz teraz.
Hmm. Nie wiem jakby to, co zrobić z tą, z tą e, osą. Albo tutaj. Tam chyba, że ten byśmy wzięli tego. Z klasy tego.
Won mi od mojego Karolka!
Tak nie wejdzie.
Czego tu? Won, ba zamiatam!
Albo do higienistki, albo do klasy będziemy musieli wejść.
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Nie, to nie tak. Będziemy musieli wejść do klasy i tam jak był ten bukiet, może tam to właśnie będzie podziała.
Pachniuch!
Hmm.
Czesio też chce pachniucha!
Nie wejdzie? Tu nie ma żadnych jakby tych takich.
Ręce przy sobie, ciołku.
Hmm. Ty, ale nie, no powinniśmy jeszcze tego, móc kupić tego. Jakiś wazonik na to. Hmm. Już się zaczyna trochę pod górkę, ale nie chcę podpowiedzi. Aczkolwiek myślę, że te odcinki mogą być dla was trochę takie toporne. <laughs> No ale ja sobie tu, jak mówiłem po ileś razy, ja sobie gram na luzie. Także pamiętajcie o tym, że ja gram sobie na luzie i wam tylko przedstawiam grę.
Hmm, bardzo dziwne. Albo to ja czegoś nie czaję. Albo ja kupiłem coś źle. A do toalety wejdziemy. Stop.
Szczekaweczki.
Tam nic. A tutaj nie ma już nic takiego, żeby napełnić wodą. W sumie to nie będzie tak cały czas, to nie, że będziemy coś napełnić tutaj wodą, ale... Hmm, teraz by trzeba pomyśleć. A czy poczekajcie, a tam może jak jest nie tu. Jak jest ta maszyna... U, a nie, przecież tej maszyny już tam nie ma u higienistki, bo... Mówię, kurde, bym tam może... Był tam jakiś kubek czy coś w tym stylu.
No co wy, do babskiego kibla nie wejdę.
Kurde, ciężko mi to teraz zorganizować, co by tu zrobić. Już nie możemy nic kupić. Popatrzałem. Tego miecia może jakoś przestraszyć tym, no.
Czego tu? Won, ba zamiatam. Czego tu?
Hmm.
Won, ba zamiatam.
Nie chcę też perfum.
Won mi od mojego Karolka.
Tu żadnej bomby nie można zrobić.
Czego tu? Won, ba zamiatam.
Tu też nic nie zrobimy. Hmm. Kurde bele. Ale co tej higienistki byśmy tu musieli zrobić?
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Ha.
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Kurde, wiecie co, naprawdę straciłem myśl. Dobra, wiecie co, zrobimy tak, że zapauzuję nagrywanie i pomyślę, co zrobić, ok? <laughs> Dobra, już jestem, nadaję. Wiecie co? Ściąłem na razie nożyczkami e, kwat, e, płatki kwiata. A jednak myślałem, że zrobiłem coś źle, że kupiłem tą półkę i że myślałem, że będę musiał cofnąć zapis. Teraz damy mocarza, no komu? No temu Mietkowi, no a komu? Przecież nie higienistce, przecież to on marzy o tych perfumach, co nie? Właśnie, żeby na przykład taka higienistka go pokochała. Zresztą jak ktoś oglądał odcinki wszystkie, to, to wie, że to się złoży w jakąś całość kiedyś. Tutaj patrzcie, te muchy w ogóle. Ja myślałem, że to jakieś szare wzorki, a tu dopiero zobaczyłem, tu są muchy jakieś poległe, ale fajnie to wygląda.
Rany niebieskie! Toż to mocarz!
No mocarz, no a co ty myślał, panie? Teraz zabieramy kwiaty. I razem ze słoikiem. Słoik z osą. Po co nam słoik z osą? Nie, tego nie będziemy robić. Aha, ale nie jestem pewien w sumie, wiecie?
No już, robaczki moje, zmiatać mi stąd, przecież nic wam nie jest.
Hmm. Będziemy musieli iść jeszcze dalej. Nie wiem, czy, czy to nie tak, żebyśmy Angelice właśnie jakiś numer wywinęli, bo już nie pamiętam. No, się domyśliłem.
Pedałko, łap!
Co ty robisz? Au! Co on mi zrobił? Au! Au! My God! To ten małpiszon mi narobił! Ten village patałach!
Mało pisze.
Na Boga, co tu się dzieje?
Ta się obudziła teraz.
Angela, co się stało? Co ci zrobili te bezbożne sromotniki? Niech ktoś zawoła higienistkę!
Sromotniki.
Co za tragedia, Kyrie eleison!
A cóż się wam znowu przytrafiło, dzieciaczki?
No maślana, zapindalaj teraz po krople.
Dobra, czyli jest.
Dobra, mamy już krople, zabierajmy się do roboty.
Ja z Konieczką będziemy ubezpieczać akcję, a ty, Maślana i Czesiu będziecie naszymi ręcami.
Ale nie możemy pójść tak, o tak. Musimy być anonimowi.
Y, a co to jest anonimowanie?
Czesio, nie oglądasz telewizji? To znaczy być nie do poznania, że nie ma o nas ani mowy.
Czesio nie był w Poznaniu.
Chłopacy, <laughs> aby osiągnąć ten cel, musicie owinąć się w sraj taśmę, żebyście byli jak te, no, ninjowie. Już tak kiedyś zrobiliśmy.
Poranna ocipka cię trafiła? Nie wiesz, że Czesio wszystko zeżarł? Trzeba by iść do Babskiego.
No to do dzieła.
E, tak w ogóle, e, ja mieszkam w Poznaniu i się przeprowadziłem właśnie, co nie, także o, Czesio tu dowalił i Czesio to jest moja ulubiona postać, co nie, także tym bardziej. Jeszcze nigdy nie byłem w Poznaniu, no już jestem. I powiem wam teraz, że mój mikrofon tak lekko świeci, tam gdzie jest ten odbiornik, co nie? I mam białe biurko i taką górną półkę u góry yy, nad laptopem. I ten, yy, ten, yy, ten mikrofon tutaj tak świeci tym, co nie? Taki, taki niebieski pasek mam jakby. Dobra, idziemy do Babskiego. <laughs> A, mi się podoba ta gra. Jestem w Babskim? Tak, tak. Po co my tu przyszliśmy po, po paper?
Ojejciu, spadnęło. Czesio nie chciał spadnąć papiera.
Jak mi się to podoba, co nie? A będziemy musieli może szukać w innych? Nie. Chyba już nie da rady. <laughs> Chyba nic się nie stało, że zrzuciliśmy. A tu działa, czy też nie? Maślana też się owinął. Dobra, gdzie my teraz mamy pójść w ogóle? O, do pokoju nauczycielskiego. A no tak, już wiem, przypomniało mi się wszystko. Bo my mamy wlać krople, żeby chyba Frau dostała rozwolnienia, czy jakoś tak.
O, w pietruchę! Facetka wchodzi! Ja pierdykam! Szybko! Dylujmy do kibla!
To tu jest kibel taki chyba nauczycielski. Idealnie, co nie?
A, już wkrótce mój niecny plan dojdzie do skutku. Kyrie eleison, cóż to za ustrojstwo? O!
Tak, to jest taka nauczycielska. <laughs> Ojejku.
Korek do żaby! Czy się nie chce znów pić mleka? Bla!
Nie będziesz pił żadnego mleka! Pozbędziemy się tego pasożera, jak na magicznych wojowników przystało!
Ale że niby jak? Ale no, że, że jak to?
Nie wiem, ale jakby co, mogę za to zabulić.
Diabelne pomioty! Jakimś cudem wyeksterminowały automat higienistyczny. Ale to nie zatrzyma planu. Już niedługo zarodniki dojrzeją i na apelu przejmę kontrolę nad tymi plugawymi pomiotami. <laughs>
Nie możemy pozwolić, aby ta głupia pinda ich zagazowała.
Chłopacy nie zasłużyli na taką śmierć.
Hi, guys!
Co tu robi ta pedałka?
Mam okres. Zmieniałam tu tampon, bo kibel dla ladies był zapchany.
Spadówka stąd, sromko niebyta.
Czy?
Konieczko, myśl! Musimy coś zrobić i ich uratować, a mamy tylko karbid.
A jakby tak wysadzić sracze, zapchać kibel.